Rafał Brzozowsi wygrał konkurs Premier w Opolu. Nie od razu uwierzył. Rafał Brzozowski, czterdzieści dwa litry, wystartował w rywalizacji z piosenką „W tym pokoju hotelowym”. Ku swojemu osłupieniu został uhonorowany nagrodą jury. Najwyraźniej sam nie mógł uwierzyć w swój sukces. Drugiego dnia jubileuszowego sześćdziesiątego Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu upłynął pod znakiem utworów słyszanych po raz pierwszy oraz ponadczasowych przebojów. Drugi dzień festiwalu w Opolu. Te pierwsze zostały zaprezentowane w konkursie premier, a znane hity znalazły się w wielokrotnie sprawdzonej przez T V P wspominkowej formule koncertu Czas ołowiu. W konkursie premier swoje najnowsze utwory zaprezentowali Mezo i Liber z piosenką Jakie masz dziś plany, Anastazja Maciąg z piosenką Moment, Dominik Dudek z piosenką Idę, Sara Chmiel i Grome z piosenką Ty i ja, Łukasz Drapała z piosenką Jeszcze jestem, Iwaneczko z piosenką Miłość, Ania Sokołowska z piosenką Jesteś przy mnie, Zajbert z piosenką Niby tak, niby nie, Rafał Brzozowski z piosenką W pokoju hotelowym oraz zespół Tulia i Halina Mlynkowa z piosenką Przerwany. Rafał Brzozowski wygrywa konkurs Premier. Rywalizacja była bardzo zacięta, jednak po podliczeniu głosów uzyskanych od regionalnych ośrodków telewizyjnych, zwycięzcą okazał się Rafał Brzozowski. Sam artysta długo nie mógł uwierzyć w to, co właśnie usłyszał, uśmiechnął się dopiero po dłuższej chwili. Jury doceniło zaprezentowaną przez niego piosenkę, utrzymaną w stylu charakterystycznym dla niezapomnianego Zbigniewa Wodeckiego. Z kolei nagrodę Stowarzyszenia Autorów ZAiKS za najlepszy tekst otrzymali Mezo i Liber. Nagroda widzów Karola Musioła przypadła Halinie Mlynkowej i zespołowi Tulia.